Panowie, zapraszam do face to face. Cięższy Michał Materla, natomiast wyższy Dawid Crazy Załęcki. Jeśli chodzi o doświadczenie, nie ma czego tutaj tak naprawdę równać, chociaż Crazy nigdy nie odmawiał trudnych zestawień, trudnych konfrontacji. Michał Materla to jest człowiek w sporcie zawodowym walczący od ponad dwudziestu lat. Kto będzie górą? Ile zobaczymy ze strony Michała Materli, jeśli chodzi o formułę bokserską? Jak postawi się umiejętnościom i doświadczeniu Michała Materli Dawid Crazy Załęcki? Wielkie brawa Dawid Crazy Załęcki oraz Michał Materla. Było sporo sympatii, sporo szacunku do przeciwnika, natomiast jak stanęliście dzisiaj twarzą w twarz, już tych uśmiechów nie było. To już jest pełne skupienie, odliczanie i wizualizacja tego, co wydarzy się jutro. A czego możemy, Dawidzie, spodziewać się po tobie?
No mam nadzieję, że porządnej walki i tyle, nie?
Krótko i na temat, jak zawsze.
Krótka na temat, już się nagadałem przy tej promocji tyle, że już starczy.
No to, no to nie męczymy, żeby jeszcze trochę energii zostało na jutro, bo wiemy, że jak palniesz, to potrafisz e, zakręcić w głowie swojemu rywalowi. Natomiast Michał, no ty jesteś człowiekiem, który powraca po zdrowotnych perypetiach, natomiast jesteś tutaj po okresie przygotowawczym na debiut w organizacji Fame. Gorąco przywitany przez publiczność, pewnie publiczność też sporo oczekuje. Co zapowiadasz, czego możemy się spodziewać, ile wniesie i co nam pokaże Michał Materla?
Przede wszystkim bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. To dla mnie bardzo dużo znaczy. Jest... Uważam, że ta walka to jest nagroda od życia przez to, co przeszedłem w ostatnim czasie i cieszę się bardzo, że Dawid wziął walkę. To jest kulturalny, elegancki facet i bardzo się cieszę, że będę mógł z nim skrzyżować rękawice, także czekajcie jutro, jutro jedynka, dwójka i lecę do przodu.
No właśnie, Michał, bo jak ty wchodzisz do rywalizacji, to nie ma mowy, że zrobisz krok wstecz, bo jak klatka, ring się zamyka, jest gong, to Michał Materla wchodzi w tryb wojownika i chyba takiego berserkera możemy spodziewać się jutro.
Ani kroku wstecz, jak zawsze.
Ani kroku wstecz, tyle od Michała Materli. Spodziewamy się fantastycznej walki już jutro podczas gali Fame dwadzieścia siedem. A kto będzie górą? Czy Crazy, czy Michał Materla debiutujący w organizacji?